Choć matury już za nami, to emocje edukacyjne nadal sięgają zenitu. Właśnie trwa egzamin ósmoklasisty. Uczniowie sprawdzają swoją wiedzę, a my trzymamy kciuki, żeby poszło im jak najlepiej. Jedni wytężają umysły, a inni z zapałem szykują niespodzianki dla kogoś wyjątkowego. Przed nami Dzień Matki, stąd posłuchamy, co o mamie mówią lubańskie przedszkolaki. W dzisiejszym wideoinformatorze egzamin ósmoklasisty oraz życzenia z okazji Dnia Matki.
Tuż przed końcem roku szkolnego nadchodzi czas na sprawdzenie wiedzy i umiejętności uczniów ósmych klas szkół podstawowych. Egzamin jest obowiązkowy, co oznacza, że każdy ósmoklasista musi do niego przystąpić, aby ukończyć szkołę. Uczniowie kończący naukę w podstawówce przez 3 dni sprawdzają swoją wiedzę z języka polskiego, matematyki i nowożytnego języka obcego. W Polsce w pierwszym dniu do egzaminu z języka polskiego przystąpiło ponad 360 tysięcy nastolatków.
Ja myślę, że jestem przygotowany i myślę, że dobrze pójdzie.
No, myślę, że raczej jest dobrze, chociaż do polskiego się czuję przygotowana, chociaż matematyki się strasznie boję. Jak się nie bałam przez cały miesiąc przygotowań, tak teraz się strasznie stresuję, ale myślę, że będzie dobrze.
Ja przeżywam dlatego, że moja klasa pisze, ale myślę, że oni są przygotowani. Z próbnych testów wyszło, że dobrze nam poszły, także myślę, że tutaj dadzą radę. Troszkę są zestresowani, ale tak jak mówię, wszystkie siły zaprzęgliśmy, żeby odnieśli sukces.
Ze względu na panującą pandemię uczniowie przez większość czasu przygotowywali się zdalnie.
Myślę, że czuję się dobrze. Nie stresuję się jakoś specjalnie, ale myślę, że przygotowałabym była lepiej, gdybym miała naukę stacjonarną od początku, gdyby nie było nauki zdalnej.
Nauka zdalna na pewno zmieniła nasze nauczanie, ale uważam, że pójdzie mi dobrze, nauczyłam się, jestem przygotowana. Wszyscy nauczyciele też nas bardzo dobrze przygotowywali, bo naprawdę było widać starania, każdy po kolei sobie ciągle miał gdzieś z tyłu głowy, że są te egzaminy i trzeba się nauczyć, więc myślę, że się uda.
Cieszymy się, że pomimo pandemii egzamin ósmoklasisty odbywa się w formie stacjonarnej, a nie za pomocą środków komunikacji elektronicznej. W tym roku do egzaminu przystępuje z naszych lubańskich szkół podstawowych 171 uczniów.
Przygotowany?
Nie.
A z czego najbardziej nie przygotowany?
Z matematyki. Będę strzelał.
Bardzo bym chciała, żeby były dziady, <laughs> ale no wątpię, że się pojawią. Dużo osób mówi o kamieniach na szaniec, więc może one będą. Oby. Oby nie było czegoś gorszego pokroju zemsty albo Quo Vadis.
Spodziewałam się, że lekturą na egzaminie będzie Balladyna, jednak okazało się, że był to Pan Tadeusz. I na początku się przeraziłam, ale większość zadań wynikła po prostu z tekstu, więc było dobrze.
No myślę, że dobrze. Byłem akurat przygotowany z tej lektury, która była. Był pan Tadeusz i pozostaje czekać na wyniki.
Dość dobrze poszło. Rozprawka była trudna, dość trudna, ale się udało. No, można było się spodziewać, że będzie pan Tadeusz.
O Boże, no to pan Tadeusz. Tak. No jakoś tak za bardzo tego nie czytałem.
Tak, pana Tadeusza się bardzo spodziewałem i dlatego sobie go rano powtarzałem też.
Ogólnopolskie wyniki tegorocznych egzaminów ósmoklasisty zostaną ogłoszone 2 lipca.
Jako gmina wspólnie z panem burmistrzem, panem przewodniczącym życzymy wszystkim uczniom powodzenia na tym egzaminie, połamania piór i aby wszyscy zdali ten egzamin z jak najlepszymi wynikami i mogli dostać się do swoich wymarzonych szkół ponadpodstawowych.
26 maja obchodzimy Dzień Matki. W dniu święta wszystkich mam pamiętamy o życzeniach, okazujemy im swoją miłość i składamy podziękowanie za trud włożony w wychowanie.
Moja mama jest wszystkim tym, co mam i bardzo ją kocham. Nawet kupiła mi z tatą świnkę morską, tak, i ciągle ją wyjmujemy i kocham bardzo mamę.
I moja mama jest bardzo dla mnie miła, we wszystkim może mi pomóc i o mnie się bardzo troszczy.
I jeszcze jest najbardziej kochaną, bo nam robi wszystko, co chcemy i jeszcze szykuje nam obiadki, kładzie nas do snu i całuje nas i mówi, co tam chcemy, żeby nam się miło śniło.
Ja mam pomysł, żeby zrobić na mamę niespodziankę, że pojedziemy nad morze.
Wow, i co nad morzem będziecie robić?
Na dzień mamy wtedy jeszcze kupimy maszynkę do robienia waty cukrowej.
Ja mamie zrobię takie serduszko jak pojemniczek i będę mogła sobie tam schować jakieś karteczki, które zapisuję. Ja życzę swojej mamusi dużo szczęścia, dużo, dużo miłości, żeby dla niej było miło, żeby Miała dużo pieniędzy i żeby se kupiła co tam chce i jeszcze żeby miała i żeby jeszcze miała dużo czułości.
Życzę mojej mamie dużo szczęścia, pomyślności i radości i miłości, wszystkich dużych marzeń, które na pewno się spełnią, dużo prezentów i żeby zawsze na nic nie chorowała i żeby zawsze była z kimś, żeby nie była taka smutna, że jest bez nikogo.
Żeby czuła się dobrze, nie chorowała na koronawirusa. I życzę jej dużo szczęścia, poza tym dużo słońca. Ja życzę mojej mamie wszystkiego najlepszego z dnia mamy, zdrówka, szczęścia, dużo marzeń, żeby się spełniły te marzenia i życzę jej wszystkiego najlepszego.